Zobaczycie, jak Zorka będzie brykać za chwilkę. Stara krowa czeka. O, już ją woła. Uwaga. Stara krowa wchodzi.
Nie wiem, po co ona tu wchodzi. Wyjdź mi stąd, stara. Wyjdź mi.
Krowa, chodź tu! Chodź, krowa! Chodź! Tu Damira. W patałach.
Gdzie stara jest?
Stoi tutaj koło drzwi. O, się Damira denerwuje. Ło. Teraz będzie szaleństwo. Hej! Gdzie tu? Chciały biegać. Chciały biegać tutaj do mnie. Poszły.
No, stara jednak tam wlazła. Tego grzyba.
O, Damira już. Szaleństwo.
Też tu włazisz, po co wy tu
To jest jedno wielkie szaleństwo. Mała poleciała tam na pastwisko. To się denerwuje. Hej! Hej! Trzeba pogonić. Tutaj będzie gonitwa taka, że szok.
No. Idź, idź, idź. O, się.